Witam bardzo serdecznie, tutaj Boz. I znowu jakieś wiadomości z Minecraft 1.8. Tak, Notch przedstawił kolejny zrzut ekranu przedstawiający dwie nowe rzeczy, jakie zobaczymy w grze. Pierwsza jest bardzo oczywista, to animacja otwieranej skrzyni. Drugi nie jest taki oczywisty, ale to po prostu ładniejszy wygląd wschodu słońca. Może niewielu z Was zwróci na to uwagę, ale takie elementy poprawiają ogólną grafikę w grze. Jak wiadomo, świnia ma ryjek, ale w Minecraft świnka ma płaską mordkę i nie wygląda to zbyt dobrze. Na prośbę jednego z graczy, Notch zdecydował się z świni wypukłej. Notch zdecydował zrobić świni wypukły ryjek. Wygląda naprawdę fajnie. Każdy, kto był na PAX, to już widział, ale większość z Was pewnie nie. A na żadnym z filmików nie było to pokazane. Do gry wprowadzono winorośle, rzecz możecie znać z Terrarii. Jaskinie są nimi porośnięte i ograniczają widoczność. Teraz będziemy to spotykać w świecie Minecraft. To były te wszystkie informacje. Czekać na kolejne, myślę, że będą coraz nowsze inne rzeczy. I czekajmy z niecierpliwością na Minecraft 1.8. Tak. To by były na tyle informacji. Żegnam was, Boz. Na razie.